To miejsce jest gotowe do pracy, ale smutne, bo jeszcze do nas nie przyszedłeś. Dodaj mu kolorytu.
Raz, dwa, trzy i poszło! Drzwi otwarte w Radiu Sfera od poniedziałku siedemnastego lutego do piątku dwudziestego pierwszego lutego przez cały tydzień. Czekamy od godziny dziesiątej do osiemnastej. Przyjdź, zobacz, dotknij, poczuj, daj się wkręcić. Poznaj ekipę, spróbuj swoich sił. Do niczego nie namawiamy, ale w trakcie zwiedzania możesz się do nas zrekrutować. Poznasz techniki reporterskiej pracy, oswoisz się z mikrofonem, znajdziesz nowych kolegów i koleżanki. W trakcie drzwi otwartych nie ściemniamy. Oj nie, nie. Zobacz, jak wygląda praca reportera, praca speakera. Będziesz mógł o tym się przekonać wszystkim na własne oczy. Będziesz mógł dotknąć, poczuć, zobaczyć, a później podjąć decyzję i być może zostać razem z nami w ekipie Radia Sfera. Więc uśmiechnij się, sprawdź, podejmij jedyną słuszną decyzję. Czekamy właśnie na Ciebie.